W tym filmie opowiem Ci fascynującą historię samochodu. Od pierwszych pojazdów napędzanych parą, aż po nowoczesne samochody elektryczne. Dowiesz się, jak przemysł motoryzacyjny rozwijał się przez wieki i jakie innowacje zmieniły sposób, w jaki się poruszamy. Już w osiemnastym wieku ludzie marzyli o pojazdach bez koni. Francuz o imieniu Nicolas Cugnot zbudował w tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku pojazd napędzany parą. Był powolny, głośny i trudny do prowadzenia. Mimo to był to początek historii samochodu. W dziewiętnastym wieku pojazdy parowe stały się trochę lepsze. Miały duże kotły i musiały spalać dużo drewna lub węgla. Dymiły i były niepraktyczne na zwykłych drogach. Pokazały jednak, że maszyny mogą poruszać ludzi. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku Karl Benz wynalazł pierwszy samochód z silnikiem benzynowym. Miał trzy koła i wyglądał jak duży wózek dziecięcy z silnikiem. Jego żona Berta odbyła słynną podróż, żeby go wypromować. To był początek nowoczesnych aut. Henry Ford zrewolucjonizował świat samochodów od tysiąc dziewięćset ósmego roku modelem T. Używał taśm produkcyjnych, aby budować auta szybciej i taniej. Nagle zwykli ludzie mogli sobie pozwolić na samochód. Model T sprzedano w milionach egzemplarzy. W latach dwudziestych dwudziestego wieku inżynierowie zaczęli robić auta mocniejsze. Silniki były większe, a pojazdy mogły jeździć szybciej. Popularne stały się wyścigi, które pokazywały, co potrafią nowe modele. Ludzie uwielbiali ten dreszczyk emocji.
Kiedyś nie było dobrych dróg dla samochodów, tylko wyboiste ścieżki. Wraz ze wzrostem liczby aut budowano drogi asfaltowe lub betonowe. Dzięki temu jazda stała się wygodniejsza i bezpieczniejsza. Miasta i wsie zostały lepiej połączone. W latach trzydziestych dwudziestego wieku producenci zwracali większą uwagę na wygląd samochodów. Auta miały zaokrąglone kształty, błyszczące kolory i fajne detale jak chrom. Miały nie tylko jeździć, ale też robić wrażenie. Samochód stał się symbolem statusu. Podczas drugiej wojny światowej samochody produkowano dla armii. Jeepy i inne wytrzymałe pojazdy pomagały żołnierzom w terenie. Zwykli ludzie prawie nie dostawali nowych aut, bo wszystko było potrzebne na wojnę. Po wojnie produkcja ruszyła pełną parą. W latach pięćdziesiątych produkcja samochodów eksplodowała, szczególnie w U S A. Rodziny chciały mieć własne auta. Duże modele z płetwami i dużą przestrzenią były bardzo popularne. Kina samochodowe i drive-iny stały się mega modne. Długo samochody były dość niebezpieczne przy wypadkach. W latach sześćdziesiątych wprowadzono pasy bezpieczeństwa. Na początku nikt ich nie lubił, ale ratowały życie. Później stały się obowiązkowe w wielu krajach. Od lat siedemdziesiątych firmy japońskie jak Toyota i Honda zaczęły się wyróżniać. Ich auta były małe, oszczędne i niezawodne. Ludziom się to spodobało, zwłaszcza gdy benzyna stała się droższa. Powoli doganiały Amerykanów.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku benzyna nagle stała się rzadka i droga przez problemy na Bliskim Wschodzie. Duże paliwożerne auta straciły na popularności. Ludzie chcieli teraz mniejsze samochody, które mniej zużywają. To zmieniło przemysł motoryzacyjny. Już pod koniec dziewiętnastego wieku były samochody elektryczne, ale zostały zapomniane. W latach dziewięćdziesiątych wróciły, bo problemy środowiskowe stały się ważniejsze. Pierwsze modele były słabe i miały mały zasięg. Mimo to to był nowy start. Od lat osiemdziesiątych auta stały się mądrzejsze dzięki elektronice. Silniki były sterowane komputerowo, żeby działały lepiej. Później pojawiły się nawigacje i kamery cofania. Samochody to już nie tylko pojazdy. Volkswagen Garbus to kultowy samochód, który zaczął produkcję w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Dzięki swojemu zaokrąglonemu kształtowi i niskiej cenie odniósł wielki sukces. Jeździły nim miliony ludzi i stał się symbolem wolności. Wielu go dziś wciąż kocha. Marki takie jak Mercedes czy Rolls-Royce już wcześniej produkowały auta dla bogatych. Miały miękkie siedzenia, mocne silniki i dużo błysku. Dla zwykłych ludzi były tylko marzeniem. Luksus stał się znakiem rozpoznawczym tych firm. Wyścigi samochodowe jak Formuła jeden wpłynęły na rozwój samochodów drogowych. Techniki takie jak lepsze hamulce czy aerodynamika pochodziły z motorsportu. Fani oglądali i chcieli mieć podobne auta. Szybkość stała się ważna.
W latach osiemdziesiątych pojawiły się minivany, na przykład Chrysler Voyager. Miały dużo miejsca na dzieci, zakupy i bagaże na wakacje. Rodziny uważały je za bardzo praktyczne. Nie były szybkie, ale bardzo przydatne. Od lat dwutysięcznych popularne stały się hybrydy, takie jak Toyota Prius. Miały silnik benzynowy i elektryczny razem. Oszczędzały paliwo i były lepsze dla środowiska. Wiele osób widziało w nich przyszłość. Tesla pojawiła się w dwa tysiące trzecim roku z elektrycznymi autami, które były szybkie i fajne. Modele jak Tesla Model S miały ogromny zasięg i ekrany dotykowe. Sprawiły, że auta elektryczne stały się atrakcyjne dla młodych. Elon Musk stał się gwiazdą branży. Od lat dwa tysiące dziesiątych firmy testują auta, które same jeżdżą. Dzięki kamerom, czujnikom i sztucznej inteligencji mają unikać wypadków. Niektórzy uważają to za przerażające, inni za genialne. To jeszcze nie jest perfekcyjne, ale prace trwają. Dziś auta muszą emitować mniej C O dwa, bo klimat cierpi. Wiele krajów niedługo zakazuje samochodów na benzynę i diesel. Elektryczne i na wodór mają je zastąpić. Przemysł musi się szybko zmieniać. Ludzie od zawsze zmieniają swoje auta, by były wyjątkowe. Obniżanie, spoilery czy głośne wydechy są popularne wśród młodzieży. Tuning stał się kulturą. Chodzi o osobowość i zabawę.
Stare samochody jak Ford Mustang czy Porsche dziewięćset jedenaście to dziś kult. Kolekcjonerzy wydają dużo pieniędzy, by je odnowić. Przypominają dawne czasy i mają wyjątkowy klimat. Na spotkaniach fani pokazują je z dumą. Samochody grają dużą rolę w filmach jak DeLorean w Powrocie do przyszłości. Dodają scenom emocji lub humoru. Aston Martin Jamesa Bonda to klasyk. Stają się gwiazdami jak aktorzy. W przyszłości samochody mogą latać lub być tylko elektryczne. Naukowcy pracują nad nowymi pomysłami, na przykład autami solarnymi. Nikt dokładnie wie, jak to będzie, ale na pewno będzie ciekawie. Historia samochodu trwa dalej. Samochody zmieniły życie, bo do pracy można szybciej dojechać. Kiedyś ludzie szli godzinami pieszo lub jechali konno. Dziś miasta bez aut są prawie nie do wyobrażenia. Dają wolność, ale też korki. Już małe dzieci kochają samochodziki i marzą o jeździe. Modele takie jak Matchbox są hitem wśród dzieci. Później wiele osób chce mieć prawo jazdy. Samochody fascynują każde pokolenie. Z większą liczbą aut pojawiły się zasady ruchu, żeby było bezpiecznie. Wynaleziono światła, znaki i ograniczenia prędkości. Bez nich na drogach byłby chaos. Wszyscy muszą się do nich stosować.
Samochody na benzynę i diesel powoli znikają, bo zanieczyszczają powietrze. Zastępują je auta elektryczne i nowe paliwa, na przykład wodór. Zmiana już się dzieje. Dla czternastolatków będzie to normalne.